Biegnę do Urary na lunch z psiapsi. Usteczka wymalowane w związku z tym. Ciągle to samo. Na początku kilka uwag czysto organizacyjnych, mianowicie laska się pojawia gdzieś nagle z przestrzeni kosmicznej, coś ją przyciąga do mnie i pyta, ale jak dostawać, jak brać? Chodzi o energię żeńską. Ale jak to? Ni z gruszki, ni z pietruszki wskakuje. Wytłumacz mi to. To nie o to chodzi, bo ja to rozumiem. Tylko proszę więcej takiego szerszego spojrzenia właśnie z perspektywy. Nie siedzenia tylko przy tym nosie własnym, przy tym ego, że skoro widzisz, że ja coś mówię i to jest jakby zupełnie niezrozumiałe, to znaczy, że gdzieś tam w którymś momencie jest to logiczny ciąg jakiegoś przesłania, więc warto może wejść na bloga, warto obejrzeć inne filmiki na YouTube, bo coś cię przyciągnęło. A jak się pojawiły uszy, to znaczy, że przekaz jest dla ciebie, bo chciałaś to poznać. I ciągle ta energia kobieca, żeńska nie jest wytłumaczona. To jest wszędzie, w każdym atomie. Wszędzie jest element żeński i element męski. Plusy, minusy i szukanie równowagi. Na tym polega homeostaza ciała. Do tego dąży wszechświat generalnie. Czyli ty, Bridget. Teraz co my możemy z tym fantem zrobić? Po co taka informacja? Chodzi o to, że jak jesteś w energii męskiej, to jesteś bardzo, bardzo w działaniu. Znacznie mniej w czuciu. Czyli ty manifestujesz najczęściej po prostu nieświadomie poprzez działanie. I to ci wychodzi mniej lub lepiej. No bo jeżeli jesteś taka nadaktywna, bo świat w ogóle jest szybki, nie? Szybko, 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 szybko chcę. Szybko chcę mieć tu sukces, to. 15 lat ja już chcę mieć wszystko. Ja nie mówię, że nie, tylko że z czego ty startujesz? Jak ty startujesz, że tylko szybko, szybko, jak ty nie startujesz z siebie, ze swojej istoty, to będzie byle co, byle gówno i nie będzie w ogóle szybko, tego trzeba zacząć. A jak będzie szybko, to to, czego nie będziesz chciał, nie? Chciała. Ale wracamy do naszego bycia w energii męskiej. No więc jesteś w tym działaniu. Działanie zamyka cię niejako na pobieranie informacji z pola informacyjnego. Natomiast pasożyty energoinformacyjne cudownie się podłączają, dlatego że stajesz się nadsterowna, jesteś nadaktywna, dajesz, dajesz, oczekujesz. No i przychodzi takie brzydkie słowo jak rozczarowanie życiem, wszystkim. No po prostu nie podoba mi się, mówisz, nie podoba mi się. Oni coś tam zrobili. No i to jest ta energia męska. Energia żeńska, jak się domyślasz, to jest otwarcie na te informacje, które są w twoim polu informacyjnym. A skąd one są, te informacje? No właśnie z tego źródła. No właśnie od Kate Walker. No właśnie od Bridget Jones bywającej z serwerowni. Serwerownia. Dla kogoś jest to serwerownia, dla kogoś jest to w ogóle Rzecz nie do zaakceptowania, co to za niby serwerownia i dlatego kogoś powiemy, że to jest niebo. W każdym razie wszystko jest umysłem. Wszystko jest umysłem, czyli żeby nie powiedzieć wirtualne, żeby nie powiedzieć wymyślone, żeby nie powiedzieć, że to się dzieje w komputerze jakimś tam twoim osobistym. Ty jako twórca, jako sprawca, jako jednostka wykonawcza, jako jednostka ustawodawcza. Wszystko. Jak wszyscy, to wszyscy. Babcia też. I o to tu chodzi. I teraz co jest z tym braniem? No cały czas jesteś przecież tutaj w doświadczeniach 3D cudownych, bo każde doświadczenie jest ci niezbędne. Niezbędne. Wszystkie postawiłaś na swojej drodze, ty jako graczka. Każde doświadczenie jest ci niezbędne do swojej tutaj ewolucji, do swojego tutaj zrozumienia. W związku z czym masz te opory, to są te kolce w tyłku, to są on poszedł, on nie powiedział, on mnie rzucił, nie mam kasy, kompletnie nie mam kasy, bardzo, bardzo nie mam kasy, mam długi, no te wszystkie rzeczy. Nie mam zdrowia, nie? Jeszcze nawet nie mówisz, że nie masz zdrowia, bo nie mieć zdrowia jest lepsze dla wszechświata, dla twojej podświadomości niż mówienie jestem chora. Nie mam zdrowia, to zdrowie się wybija. No, jak powiesz nie tylko dla idiotów, to sobie pomyślisz, obraża mnie. To wychwyci twoja podświadomość. Więc pilnuj się, żeby w ogóle pewnych słów o takim wydźwięku nie mówić, pomimo tego, że są prawdziwe. To, co właśnie ci ostatnio powiedziałam, ale powiem ci, że to jest prawda. Ale moc sprawcza słowa, podświadomości twojej, którą cały czas kształtujesz, no to jest właśnie to. To jest to, co widzisz. To są te wypowiedziane słowa kiedyś. To są te wszystkie, ja to do siebie też mówię, żeby nie było. No więc idziesz sobie i masz kontakt, no, z tym ten strumień energetyczny sobie otwierasz, bo go słyszysz. Na tym to polega, że po drugiej stronie tych wszystkich oporów, kontrastów są te twoje prawdziwe, najszczersze pragnienia. To możesz się nawet nikomu nie przyznawać. I teraz możesz je tworzyć. Tworzyć, będąc w stanach flow, myśląc o nich przed snem, krótko nawet. Po prostu tworzysz je jako marzenia. Tak jak dziecko potrafi tak bardzo marzyć. To jest to czucie ponad działanie, czucie, czyli czujesz to, to jest tak wymarzone, tak wypragnione, tak wyobrażone. Wyobraźnia. Wyobraźnia to jest właśnie Bóg. To jesteś ty, Bridget. To jesteś ty, Kate Walker. To jest Jezus, to jest wyobraźnia. To zostało wszystko wyobrażone i tak poczute, Że się zrealizowało i się realizuje. I za każdym razem, czy świadomie, czy nie, że powtórzę po raz miliardowy. No i co to znaczy otworzyć się na wzięcie? Co to znaczy, że to jest twoje? No bo to są twoje manifestacje, to są twoje pragnienia. Tylko jak tu zawibrować jak bogaczka? Jak tu zawibrować jak osoba całkiem zdrowa? No i do tego są pomocne działania. I wtedy korzystasz z energii męskiej. Wtedy korzystasz, bo ona jakby ci dokumentuje, bo coś robisz i podświadomość widzi, no ona nie tylko tapczanie leży leni. Ona cię wspiera, wspiera twoje uczucia, twoją wiarę w siebie, wiarę w moc swoją. Pod tym moją parodią, trawestacją jest sporo osób, które rozpoznało osobę i koniecznie muszą podać jej nazwę. Ta moja parodia nie dodaje jej jakości ani nic takiego. Ona nie dotyczyła jej. Ona dotyczyła sytuacji, co się dzisiaj podoba. To, że ona gromadzi tak ogromną ilość słuchaczy, jest doskonałe. I ktoś mnie tutaj, ach, to jest cudowna dziewczyna. Ja nie wątpię, że to jest cudowna dziewczyna. Ma niesamowitą charyzmę i o tym mówię, ale to w ogóle nie była parodia tej dziewczynie. Tak naprawdę to było lustro. Lustro też dla mnie, skoro ja tam trafiłam, to coś mnie przyciągnęło. To było lustro ciebie, a nie jej. I niektóre osoby bardzo grzecznie, tak jak poprosiłam, żeby zlikwidowali tą nazwę. Niektóre ubolewają, że nie wiedzą, o kogo chodzi. A ja sobie, żeby nie być znowu nietaktowną, to bardzo dobrze, że nie wiesz. To znaczy, że też to jest nieeleganckie z mojej strony. Ale cały czas rozmawiamy o jakiejś X osobie. Jedna osoba powiedziała coś, co mnie najbardziej tak jakby dotknęło, ale nie osobiście, tylko poczułam takie ukłucie. Ukłucie, że z jakiegoś powodu przyciągnęłam tę osobę. Napisała, że ta osoba kiedyś była bardzo okej, a potem się skończyła. Jak piszesz coś takiego o kimkolwiek, jako osoba, która decyduje, która waliduje, zatwierdza kogoś, to znaczy, że ty zobaczyłaś koniec w swojej głowie i ty będziesz potrzebować ciągłego potwierdzenia na zewnątrz. Te komentarze bardzo dużo mówią o was. Te właśnie komentarze. Ktoś po prostu się roześmiał, bo to było śmieszne to wszystko. To było śmieszne. Śmieszna byłam ja, że tam włażę, chcąc się nauczyć. Ktoś tam ostrzegał. Pepsi, nie zmieniaj się. To ty myślisz, że to jest tak łatwo? Tak łatwo powiedzieć, pstryk, zmieniam się, już mam 270 tysięcy subskrybentów. Chociażbym się bym nie mogła tak zrobić. Że tak powiem, no nie jestem tym typem. Nie zagarniam takiej wielkiej publiki. Pędzam tu kręcąc i pisząc godziny, setki godzin. Pomagając ludziom, to jest zupełnie jeszcze coś innego. To też jest moja potrzeba silna. Silna, jeżeli coś wiem, to chcę się tym podzielić. Ale jak widzę tu na moim ramieniu ciężko wystraszone ego, które podpowiada to, co już widziało, te wszystkie mądrości, co zeżarło je, to mogę w to pójść.
I potem mieć kaca. Normalnego kaca. Kaca antyinformacyjnego. Jak idziesz za ego, to idziesz za 3D, za Matrixem. Możesz się dopasować, możesz wszystko, ale jest to wódka, piwo, wódka. Potem jest kac. To jest narko. To jest puszczenie się w maliny samej. Czy zawsze ego jest takie niedobre? Ono jest zawsze dobre. Ono jest idealne. Właśnie o to chodzi. Ego jest idealne. To jest ten diabeł na twoim ramieniu. Żebyś zobaczyła, jak to cudownie jego nie mieć przez chwilę chociaż, tego diabła. No to on się musi tam pojawić. On jest zresztą tutaj wpisany w 3D. On jest śmiertelny. Więc on ci tutaj zrobi wszystko. Śmiertelny to znaczy, jak to twoje ciało odpada. No ile kasztanków. Weźmiemy sobie jeden. Takie piękne kasztanki. W końcu ulica Kasztanowa. Jedna z najpiękniejszych ulic w Krakowie. Kiedyś tylko bogocze tutaj. Bogocze takie zasłużone dla świata, a potem noworysze. Nie wszystkie zasłużone. No i co z tego? Rozumiesz? Już poszłam w ocenę, ale i tak trzeba oceniać. No bo potrzebujesz tego dziegciu, potrzebujesz tej energii męskiej do działania. Musisz ocenić ryzyko i podjąć decyzję świadomą. Łykam go. Jak wybiorę tę drogę, jak zdradzającemu mężowi powiem do widzenia, to może się tak zdarzyć, że on naprawdę pójdzie. To trzeba wiedzieć od razu. To tak jak wytrawni kochankowie. Kłócą się pod byle pretekstem z żoną, a tam już ziemniaczki dochodzą u kochanki. Żona jest przekonana, jeszcze ma wyrzuty sumienia, że on tak biedny bez obiadu, a uległa prowokacji. No bo to jest znowu to. Miała ego, podkuszona została i od razu poleciała w to. Ego jest tak silne, że nawet nie wiemy, czy kochamy. Ego potrafi ci tak zamącić w głowie, że nie wiesz, czy kochasz, czy cierpisz z powodu braku miłości, czy to ego cierpi, czy ty, czy twoja istota próbuje sobie jakoś z tym poradzić tutaj w 3D, zasypiając, budząc się, zasypiając, budząc się. Ja ci teraz podam tą metodę Neville'a. Neville Goddard często wyśmiewany, nie? On twierdził, że można w jeden wieczór wymanifestować nowe życie. Ale oczywiście, to jest dokładnie to, co ja powiedziałam ostatnio. Oczywiście, że można. Jak to poczujesz? Jak poczujesz się dokładnie tym, kim jesteś, tym, gdzie idziesz. Rozumiesz, jak się poczujesz bogata, to będziesz bogata. Po prostu nie ma penisa na mariolę. Tak już jest. Tak skonstruowałaś tę grę. Jesteśmy w tej grze wirtualnej i mamy to ego na ramieniu, które się tam boi. I wielokrotnie jest tak, że każdy tutaj zajmuje jakieś stanowisko.
Link do
Fenomenalnego, rewolucyjnego e-booka Niekochana, czyli co zrobić, żeby ktoś się we mnie zakochał, mojego autorstwa znajdziesz gdzieś tutaj pod tym filmem. Mega, to działa, prawo założenia działa, prawo przyciągania działa. Więc każdy tutaj zajmuje jakieś stanowisko i to jeszcze takie podsumowujące. O Jesus, tu się mogę wygrzmocić. No więc każdy zajmuje takie stanowisko, chciałby takie podsumowujące. Ja od pewnego czasu staram się uciec od tego podszeptu ego. Powiedz coś naprawdę mądrego. Powiedz coś takiego, co wejdzie do historii. Powiedz E równa się mc kwadrat. Dasz radę. I wtedy masz ochotę coś powiedzieć zwykłego człowiekowi, pokazać coś. I tego nie mówisz, bo to nie jest objawienie światu mc kwadrat. Więc pomówmy sobie tak, jak się powinno pisać bloga tak naprawdę. Nie jak opis działania miksera we wszystkich językach, tylko jakbyś gadała z kumpelą. Jak powstaje znowu ta książka z powrotem, wróci, jak zarabiać na blogu, jak zarabiać w internecie, jak zarabianie na YouTube jest kontrowersyjne, <laughs> ale widzę jakieś światło w tunelu bez błagania o sponsoring, czyli takie jakieś światełko zobaczyłam. Może to będzie, ale to nie będzie na pewno tak dla was bezpośrednio, żebym tutaj żebrała. Ja żebram o żebrunie, o lajeczkach.
Przemeblowanie. Świetnie ta kanapa wkomponowała się w te schody. Tutaj zaraz drzewa zasadzę i będzie fajny widok. Wreszcie wyszła, Nelson wyszedł. Tygrysek też był widoczny. I fajne, bo ta kanapa ma piękny tył również. Ona jest w sumie meblem, tylko to jest kolos. O! I tak się cieszę, że zrobiłam w podłodze sobie prądzik, bo sobie tutaj mogę ładować. To akurat idzie do Bang & Olufsen głośnik. No i tak to wygląda. Moim zdaniem po prostu luzacko. Cieszę się, jaram się. Teraz dopiero tutaj i tutaj sobie, ach, mówię wam. Tak to wygląda. No cudnie. Moim zdaniem dopiero teraz to wyszło. Noc deszczowa, dzisiaj troszkę będzie słońca i troszeczkę malin, troszeczkę słońca. No, no, no.
Rara coraz bliżej, jedzonko coraz bliżej, lunch z psiapsią. No Godard mówi, że w jedną noc, dobra, jak tak potrafisz, jak jesteś Godardem. Ale i tak wszystko sprowadza się do tego. Kolec, jest kolec? Jest. Po przeciwnej stronie kolca co jest? Twoje prawdziwe pragnienie, marzenie, nie? Określ go, dokładnie. To, które teraz najbardziej potrzebujesz. Jak to zdrowie, to zdrowie. Jak kasa, to kasa. Jak SP, to SP. Co tam chcesz? Zatwierdź. Dokładnie zatwierdź. Teraz poczuj, jakbyś już to miała. Czyli wybierz, poczuj i sobie weź.
I co to jest to wzięcie? To jest właśnie ta energia, wejście w energię żeńską. To było twoje, to jest twoje marzenie. Zrealizowane natychmiast. Proście, a dostaniecie, pukajcie, a wam otworzą. Zawsze to jest prawda. Biblia ma wielkie przesłanie metaforyczne. Jest to ulica Jagiellońska. Skręcam w Jagiellońską. Minęłam Uniwersytet Jagielloński. Tu jest piękne podwórko takie. Zobaczycie go za mną. Chcecie go zobaczyć? O, i takie piękne drzewa tam. No starożytny Kraków. No. Co tu dużo mówić, urywa dupę to miasteczko. Ale ja nie jestem zwolennikiem żadnego miasteczka, żeby nie było. Chodzę sobie po Krakowie, chodzę sobie po każdym mieście, chodzę sobie po wsiach. I teraz sobie to weź. I o to chodzi. I za każdym razem. I to teraz chodzi o to, że on proponuje, zrób to minutę przed snem. Wtedy jesteś w tych pomieszania jawy ze snem. Wtedy łatwiej uwierzysz, łatwiej przekonasz podświadomość, bo to ci przecież podświadomość wy. I jeżeli to lustro twoje jest bardziej złożone, to tak od razu się nie spełni, ale drabiny możesz zobaczyć następnego dnia, jeżeli robisz sobie taką próbę charakteru. I ja się zastanawiam od tylu lat, Esther Hicks, Abraham przemawia ustami Esther Hicks, tyle lat. I zawsze są te same pytania. Zawsze są absolutnie te same pytania. I dzięki temu oni cały czas mają co robić. Jeżdżą po świecie i cały czas odpowiadają na te same pytania. Bo jak ty odpowiesz to co teraz, to ktoś zapyta, no ale jak? Ale w moim przypadku jest troszkę inaczej. Wiesz, bo ty nie znasz tego mojego. Nie widziałaś go, kapujesz? Było ostrzeżenia wczoraj o powodzi, dzisiaj o jaki ryneczek zajebany. Dobra. Jestem coraz bliżej wodopoju i coraz bliżej jadło, jadło. I coraz bliżej jadło, jadło. Tu się będzie jadło naleśniczadło, tu się będzie piło, naleśniczyło. Jan Ratusz po prawej, sukiennice, czysty renesans, piękna attyka. W ogóle rynek jest totalnie... O, baby biega. Baby, Jezus, tam są gołębie, nienawidzę gołębi krakowskich. Nawet był skrót. Największą obrazę, jak mogłam kogoś obrazić, jeszcze jak byłam w stanie totalnego uśpienia i mnie to jarało, to było mu powiedzenie gzry. Gzry to znaczy gołąb z rynku. Coś bardzo, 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 czegoś, co, o, widzicie za mną ratusz. On jest tam dobudowany później, ma historię swoją. Każda rzecz ma historię, etc., etc.
Przede mną dorożki, ja już widzę po prawej tak zwana Cepelia. Największe założenie rynkowe w Europie. Cudne, piękne. I zawsze jak przyjeżdżam do Wenecji, nie do Wenecji, bo Wenecja to Europa dupę, ale do Florencji, to sobie myślę, no bo tam jest szaleństwo, nie tam katedra, tu macie Mariacki w remoncie, wieża. Muszę przebiec koło konia. Zobaczymy, jak mi to się uda. Z tą lagą. Koń może nie lubi szczęścia, ale lubi. Uj, co się tu dzieje? I tu jest taka słynna z lat 50. i później komunistyczna. Tam przychodzili ludzie światli i tam się gadali. I to była, żeby można było dostać choćby ryło, czyli ryło, tak zwane Rio. I to było jedyne miejsce w Krakowie, gdzie można było pyszną kawę wypić, jeszcze z bitą śmietaną. Ja wtedy nie mogłam pić kawy, bo dostawałam trzęsionki, ale teraz też. Cieszę się z tego. Cieszę się z tego, że dalej jestem tak ekspresyjna. <laughs> No to jest to. Cały czas na ekspresji, cały czas podjarana. No to jeszcze raz konkluduję, bo przed nami kościół Świętego Jana. Jesteśmy na ulicy Świętego Jana, skręcę do zaułka Tomasza. Tu jest zaułek Świętego Tomasza. Tutaj widzimy, oni są zaułki, tu jest dym. Zaułek Świętego Tomasza. Czy dzisiaj można w ogóle kogoś tak sfilmować? Zaraz się zbliżam do Urary, gdzie jest pyszne sushi, zajebiste. I teraz tylko jeszcze ostatnie zdanie, podsumowujące. Mianowicie, określ cel, bardzo dokładnie, zaenteruj, zawaliduj ty, chociażby ci wszyscy mówili, puknij się Gryszam w głowę, puknij, jakie kryminały. 26 wydawnictw mu odmówiło. Chodził do roboty, przychodził codziennie o 5 i pisał, bo to facet, więc robił to przez działanie, a mógł się połączyć ze źródłem, mógł poprzez ten swój kanał informacyjny. Ale jest facetem, leci głównie na energii męskiej, laski też lecą głównie na energii męskiej, to jest wszystko pozamiatane energią męską. Proponuję energię żeńską, wejdź, kochana, ale czy masz zawalidowane, zatwierdzone, zakonfirmowane, zabierzmowany cel? Dokładnie. Tylko zrobię jeden na dzisiaj. Teraz poczuj się, wskocz tam, poczuj się, jak to by powiedzieć, no ten mówi do wiru, czymkolwiek. Poczuj się miło, poczuj się przyjemnie, poczuj się, że on już jest koło ciebie, czy tam już widzisz to zdrowie. Nie musisz czuć się zdrowa w tym znaczeniu, że och, jestem zdrowa, tylko poczuj się na przykład, że biegniesz bardzo szybko, albo coś takiego. Robisz rzeczy, których chwilowo nie robisz. No i ostatnia rzecz, weź. No i teraz właśnie o to chodzi. To jest twoje, to nie jest branie, to nie jest zajumanie komuś. To jest twoje, od początku było, bo wiesz, wszystko jest. Wszystko już jest, tylko teraz kwestia Czy ty wejdziesz w wibrację tego, co jest. I ostatnie zdanko, absolutnie ostatnie, to prośba ma swoje wibracje zupełnie inne niż odpowiedź, która pojawia się natychmiast. I trzeba wejść po prostu w miłe, wysokie wibracje. A w jaki sposób wchodzisz? Czytasz bloga, słuchasz mnie, spotykamy się, robimy różne fajne rzeczy. Tak? Wchodzimy w ten sposób w wysokie wibracje. I to już wystarczy, to już wystarczy. Czujesz się. A przed snem tą minutkę to spróbuj sobie tak. No bo pierwsze to jest ta oczywiście, że, nie? To jest ta intencja. Oczywiście, że już jestem z nim. Oczywiście, że jestem zdrowa. Oczywiście, to są te afirmacje. To jest właśnie jak to cudownie, że, albo oczywiście, że. To są godardowskie bardzo świetne afirmacje. A potem dajesz, biorę, biorę, Kate Walker, Bridget Jones. Możecie sypać, bo jestem otwarta, jestem w waszych wibracjach, jestem w wibracjach kanału energetycznego. I teraz proszę, zostaw ślad węglowy, zostaw CC, cokolwiek, lejczunia, co tam uważasz. Nice for you. Nice, nice.